Ten film jest częścią serii Summer nine. Jeśli nie wiesz co to, to przed kontynuowaniem oglądania najpierw zobacz post w karcie społeczności.
My to klejnotów blask.
Właśnie tymi słowami rozpoczynamy przedostatni już odcinek Summer nine i zarazem pierwszy z kreskówki wybranej przez was. Steven Universe to serial mega specyficzny, o czym miałem okazję się przekonać na własnej skórze w ostatnich dwóch tygodniach. Zgadza się, dopiero teraz zacząłem oglądać i zanim zapytacie, tak, na przyszły tydzień wszystko mam już oglądnięte. Ale wracając, pod postem, w którym prosiłem o wasze propozycje, jednym z najczęściej powtarzających się tytułów był właśnie Stefan Uniwersum. Jak już pewnie zauważyliście, w odcinku zajmę się nie tylko samym serialem, ale też jego bezpośrednimi kontynuacjami, czyli filmem oraz przyszłością. No ale już nie przedłużam, bo mamy sporo rzeczy do omówienia. Jeśli chodzi o moje doświadczenie z tą kreskówką, to jest ono dość specyficzne. W telewizji Steven był emitowany w tym samym czasie co Pora na przygodę, więc chcąc nie chcąc, surfując po stacji nieraz na niego natrafiłem. Jednak te spotkania wyglądały mniej więcej tak, że przełączam kanał na Cartoona i patrzę w program Pora na przygodę za pół godziny. No okej, a co leci obecnie? Steven Universe. I w tym momencie zmieniałem stację, surfowałem dalej, próbując te pół godziny jakoś przeżyć. Także niezbyt przepadałem za Stevenem i w sumie to do teraz nawet nie wiem dlaczego. Głównie to właśnie dlatego, gdy padła propozycja z moim Nemezis, pomyślałem, okej, może w końcu dam Uniwersowi szansę. Ostatnio mówiłem, jak to zwyczajny serial skończyłem w trzy tygodnie, czy tam dwa, natomiast Steven pobił rekordy. Przed chwilą mówiłem, że obejrzałem w dwa tygodnie, ale prawda jest inna i padł rekord, bo zajęło mi to tylko półtora tygodnia. Jak to w ogóle możliwe? Basically po wyrwaniu ósemki morda spuchła mi do tego stopnia, że zostałem siłą rzeczy uwięziony w domu. I zresztą chyba dalej słychać, że jeszcze mi nie do końca opuchlizna zeszła. Także jakby głos był jeszcze nie ten teges, to musicie mi wybaczyć. No i wracając, po skończeniu całości nie powiem. Czasu, który przeznaczyłem na oglądanie, nie mogę nazwać straconym, a wobec tego serialu to już coś. Zazwyczaj na dłużej nie zatrzymuję się przy twórcy danej kreskówki, bo to bez znaczenia, ale tutaj jest to na tyle kluczowe, że po prostu muszę o tym wspomnieć. Tak więc twórczynią Stevena jest Rebecca Sugar, która zanim stworzyła swój własny serial dla Cartoona, do dwa tysiące trzynastego była scenarzystką samej Pory na przygodę. Nic więc dziwnego, że miejscami uniwers jest mega podobny do serialu Warda, o czym też nieraz będę wspominać. Ale co w Rebece jest takiego wyjątkowego? No poza tym, że to zdrajczyni. Chociaż wróciła na finał i napisała za chwilę będzie przed chwilą, więc powiedzmy, że jej wybaczymy, to jest ona osobą niebinarną, co przekłada się na świat przedstawiony w Stevenie. Z wyjątkiem tytułowego bohatera oraz jego ojca, cała reszta protagonistów to kobiety, a raczej bezpłciowe kryształy, a sama kreskówka wielokrotnie stawia heteronormatywny sposób postrzegania świata pod znakiem zapytania oraz niejako testuje widzów. Nie jest to jednak zniechęcające, a wręcz przeciwnie. Dzięki właśnie tej odmienności serial mnie jako tako wciągnął. Ale już przejdźmy do tematu odcinka. Na początku zajmijmy się klasycznym serialem, a konkretnie jego fabułą. Jednak nie będę wam streszczać, o co w Stevenie chodzi, bo to wy mi go poleciliście, więc w teorii sami wiecie lepiej.
Chyba. Zamiast tego po prostu powiem o tych aspektach, które mi się podobały oraz tych, które nieco mniej. Już pierwszy sezon to było mega zaskoczenie, bo od startu praktycznie nie ma fillerów i większość odcinków służy pchaniu historii naprzód oraz przedstawieniu świata widzom. Tutaj okazuje się, że Steven ma moce, tam dowiadujemy się czegoś o przeszłości klejnotów, a tam pojawia się nowa postać, która pozostanie aż do finału, tyle że nie będzie taka sama. Dlatego wyobraźcie sobie moje zdziwienie, gdy okazało się, że następne sezony, a zwłaszcza drugi oraz trzeci, nie poszerzają grona postaci i nie dodają nowych antagonistów, a zamiast tego rozwijają postacie już wprowadzone. I nie zrozumcie mnie tutaj źle, tak, development postaci jest bardzo ważny, ale jakoś tutaj twórcy to zrobili w taki sposób, że no nie wiem, nudziło mnie to. Dodatkowo po wybuchowym pierwszym sezonie kolejne skierowane bardziej na historię wywołały problem z pacingiem. Taki nagły spadek jakości zaliczył nie tylko sam serial, ale też intro. Jakby bruh, kto pomyślał, że to nowe jest lepsze niż oryginalne. Są jednak wyjątki od tej reguły i motywy zarówno Peridot przyzwyczajającej się do życia pośród dotychczasowych wrogów, jak i Lapis stopniowo zakochującej się w pięknie ziemi to jedne z najlepszych wątków, jakie serial ma do zaoferowania. No i też ich relacja z przymusowych współlokatorek, zmieniając się w przyjaciółki razem oglądające seriale romantyczne, jest po prostu genialny. Natomiast po drugiej stronie barykady mamy crossover z wójciem Dobrą Radą. E, nie mówmy o tym odcinku. Jeśli jesteście na serwerze, to dobrze wiecie, że jestem fanem gier wideo oraz Nintendo, więc możecie sobie tylko wyobrazić, jak się podjarałem, gdy ogarnąłem, że wraz z upływem kolejnych sezonów, a tym samym postępu fabuły i upływem lat, konsola Stevena zmienia się z Nintendo sześćdziesiąt cztery na GameCube'a. Mała rzecz, a jednak cieszy. Ale już przejdźmy do momentu, gdzie serial znowu lśni, czyli sezonu pięć. Jego pierwsza połowa jest taka o, głównie dopina wątki postaci epizodycznych. Za to druga połowa orzesz kur. Obecnym tu odcinkom nie brakuje różnorodności. Nie do przewidzenia to jeden z najbardziej refleksyjnych epizodów w ogóle, a taki list do Larsa może i jest prosty, ale za to mega wzruszający. No i czas zająć się finałem, który ku mojemu zdziwieniu w przeciwieństwie do innych kreskówek Cartoona nie jest tak stopniowo budowany i do tego końcowy boss jest totalnie niespodziewany. I tutaj mówię na serio, myślałem, że jak żółta i niebieska zrespiły się na ziemi, to że po prostu walka z nimi będzie trwać te cztery pięć odcinków. Steven oczywiście zarówno na nich, jak i na biały diament używa mocy przyjaźni i w najbardziej pacyfistyczny sposób, w jaki to możliwe, kończy konflikt. Jasne, zakończenie, że wrogowie się nawracają i dołączają do protagonisty jest strasznie oklepane, ale akurat w tym serialu innego endingu sobie nie wyobrażam. No bo jednak co Stefan mógłby zrobić? Rozbić te diamenty? No come on. Klasycznie następnym po fabule podpunktem są postacie. I tak rozwijają się. <laughs> Jeśli chodzi o samą ilość, to Steven jest gdzieś tak mniej więcej po środku. Ma ich więcej niż Wodogrzmoty, Kim czy Regular, ale jednocześnie mniej niż Pora na przygodę. Natomiast jakie te postacie są?
Okej, po prostu okej. Nie są jakieś złe i mają zarysowane cechy, ale jakoś nie sądzę, że za pięć lat siądę i pomyślę, kurde, Greg Universe to był gość. A właśnie, propos pana DeMaio. Z wyglądu może i jest łudząco podobny do Martina Mertensa, ale przy każdej możliwej okazji nie próbuje pójść po mleko, tylko stara się jak może wspomóc syna. Równie wyróżniającą się postacią, tyle że negatywnie, jest Connie. Nie wiem, w sensie obejrzałem wszystko i dalej mam takie poczucie, że ona tam niezbyt pasuje. Na pewno Steven zbyt szybko otworzył się przed nią i opowiedział o sobie za dużo. I ja wiem, że to było na samym początku, kiedy jeszcze był naiwnym dzieckiem, nie żeby później się to zmieniło, ale come on. A o Stevonie już nawet nic nie będę mówić. Najgorsze w tym wszystkim jest jednak to, że aby nadać ich relacji trochę dramaturgii, Connie obrazi się na Stevena. I to tylko dlatego, że poleciał na Homeworld bez niej. I to był ten mega ważny powód do ignorowania go przez bodajże miesiące. A na dodatek ukradła mu lwa, bo czemu nie? A ten różowy useless jeszcze się na to zgodził. Ciekawą kwestią jest też muzyka. I nie chodzi mi tu o taką spokojną, która leci, gdy nic szokującego się nie dzieje, tylko muzyką bojową. Chyba każdy jest w stanie sobie wyobrazić jakiś typowy utwór, który gra chociażby podczas walki czy jakiejś innej epickiej sceny czy plot twistu. Mocny, pełen niskiej tonacji, nieraz wzbogacony o wokal. W Stevenie natomiast, a zwłaszcza na początku, muzyka bojowa jest lekka, pełna gracji, głównie wykorzystująca pianino. W sumie takie trochę lofi. No i nie możemy zapomnieć o tym, że w którymś tam komiksie pojawiły się pluszaki będące referencją do Five Nights at Cocaine Bear. Wcześniej również wspominałem o Stevenowych konsolach, ale poza nimi w serialu są jeszcze chociażby Game Boye. A jakby wciąż było mało, to w jednym fragmencie widać logo Triforce z Zeldy, a wśród swojej GameCube'owej kolekcji Stefan ma chociażby Animal Crossing czy właśnie Wind Wakera. Najwidoczniej Rebecca wychowała się na Nintendo. Idąc chronologicznie, naszym następnym przystankiem jest film, którego wydarzenia dzieją się jakieś dwa lata po finale serialu. Tak więc wojna już dawno się zakończyła, Ziemia pozostała niepodległą planetą, które teraz zamieszkują uleczone klejnoty przygotowujące się do życia w nowych powojennych realiach. Innymi słowy, film w przeciwieństwie do Ninjago Movie wykorzystuje bazę, jaką jest serial i stanowi jego bezpośrednią kontynuację, a do tego jest jednym wielkim musicalem i to dzięki całościowej stylistyce serialu jak najbardziej pasuje. No bo na przykład taki zwyczajny serial by jako musical nie przeszedł. Co prawda film sam w sobie jakiś wybitny nie jest, ale ma swoje momenty. Przede wszystkim postać Spinel, w ogóle najlepsza antagonistka w całym uniwersum i naprawdę można jej współczuć. Oczywiście zakończenie jest równie pacyfistyczne co w serialu typu ja nie jestem moją mamą i nie będę cierpieć za jej czyny. A Spinel, tak jak wcześniej Diamenty, staje się postacią epizodyczną, jedną z lepszych swoją drogą. Film też trochę pozmieniał, bo zamiast jak w serialu walczyć drużyną składającą się ze Stevena i kryształowych klejnotów, to tutaj Stefan jest całkowicie sam. A gdy w punkcie krytycznym ogarnął, że przez te dwa lata zapomniał, dzięki czemu w ogóle stał się kim jest, to już w ogóle No i też krew, jedyny znany mi taki przypadek w historii cartoona. To pokazuje, że nie tylko sam Steven dorósł, ale też, że film jest dużo dojrzalszy. A no i kolejny plus to taki, że koni praktycznie nie ma. Jahaha. Także całościowo całkiem przyjemna i dobrze napisana produkcja, tylko czegoś tu zabrakło. Przyszła pora na już ostatni przystanek, jakim jest przyszłość. Dwudziestoodcinkowa miniseria, która tak jak mówi nazwa opowiada o przyszłości Stevena, tyle że nie jest to kolejny dwuletni timeskip jak w filmie, a raczej kilkutygodniowy. Kontynuując trend z serialu, gdzie coraz nowsze konsole Stevena odzwierciedlały upływ czasu i postęp fabuły, tutaj GameCube został zastąpiony przez P S dwa. Co prawda to dalej ta sama generacja, ale już whatever. No i właśnie, postęp. Widać, że postacie zmieniły się względem serialu. Stevenowi w końcu widać szyję, o czym żartują sami bohaterowie, także plus dla twórców za samoświadomość i dystans. Klejnoty zmieniły swoje stroje, a ludzie ogólnie zestarzeli się. Z wyjątkiem cebuli, ale cebula jest zbudowany inaczej. Nie tylko postacie uległy zmianie, ale również sama fabuła, która jest jeszcze dojrzalsza niż film i to nie dlatego, że zawiera jeszcze więcej przemocy czy krwi, a zamiast tego zmaga się z pytaniem, co dalej? Potem, gdy Steven nareszcie przyniósł galaktyce pokój i nie musi walczyć, w końcu może zająć się tym, na co nigdy nie miał czasu. Siebie. I właśnie o tym opowiada cały sezon. Stefanie, który próbuje odkryć, kim tak naprawdę jest i jaka będzie jego przyszłość. Universe oprócz jak to zwykle bycia protagonistą, tutaj również jest antagonistą. Podczas rozmowy poprzedzającej tę transformację ogarnąłem, że hej, tu już nic nie ma. Żaden złol się nie zjawi na ostatnie dwa odcinki. Antagonista serii był w niej od samego początku. To jest tak proste, ale zarazem takie unikalne. No i ostatni odcinek. Razem ze mną w drogę idź to to nie jest, ale też daje radę. W ogóle strasznie doceniam tę alegorię, że pierwsze, o czym mieliśmy wspomniane w pierwszym odcinku, to kruchy kot oraz że właśnie pożegnalny posiłek to kruchy kot. Można by powiedzieć, że skończyliśmy tam, gdzie zaczęliśmy. Na sam koniec, jakże wymownie, napisy końcowe. W końcu ten samochód, który przez dwadzieścia odcinków ciągle odjeżdżał z Beach City, nabrał sensu. To Steven, alegorycznie i w przenośni opuszczający swój dom w poszukiwaniu samego siebie. Ależ to głębokie. No i w tym miejscu sobie zakończymy. Podsumowując, warto było przełamać tę trwającą ponad dekadę niechęć do Stevena, bo koniec końców obejrzenie całego tego hehe uniwersum było wyjątkowym przeżyciem. Jednak nie podam wam oceny w cyfrze, bo mnie zaraz zjecie, jaka to ona jest niska. Ale zamiast tego powiem, że jeśli Stefana jeszcze nie oglądaliście, to w wolnej chwili obejrzyjcie tylko pierwszy sezon i potem sami określcie, czy warto czekać na piąty, jednocześnie przedzierając się przez downgrade, jakim są sezony dwa, trzy oraz cztery. I od razu mówię, że faktycznie są gorsze, ale nie są złe. Mimo wszystko myślę, że o tej kreskówce da się jeszcze sporo powiedzieć i nawet mam kilka pomysłów na ewentualne tematy, także jakbyście jeszcze chcieli do Stevena wrócić, to dajcie znać w komentarzu, zobaczymy, co da się zrobić. Najwyżej w Beach City spotkamy się ponownie w kolejne wakacje. Ale tutaj sobie zakończymy. Do zobaczenia w ostatni weekend lata, a na razie to tyle. Dzięki. Cześć!